Hej kochani, z tej strony Martyna, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Star Stable aktualizacji. To już jest w sumie pierwsza aktualizacja w tym roku i w sumie też niczym nie zaskakuje. Widziałam gdzieś posta, w ogóle znowu mi się te ustawienia resetują. Ja muszę w końcu, wiecie co, w wolnej chwili po prostu usiąść w tej grze i ją, nie wiem, odinstalować czy cokolwiek wymyślić, bo ja nie wiem, czemu z tymi ustawieniami jest taki problem. Ale wiecie, odinstalowywanie zawsze jako tako działa. Ogólnie teraz tak, możemy kombinować jakieś tam rzeczy związane z tą zimą, ale też widziałam, że nie jest to w sumie nic interesującego, więc czy warto? No nie wiem, powiem Wam szczerze, uważam, że nie warto. I nie widzę też sensu, żeby bawić się w to, bo nie ma to żadnego znaczenia takiego, wiecie, stricte dla nas jako dla gracza, żeby się bawić w to. I też czytałam wasze komentarze, że w sumie to nic nie daje, jakby skończenie tego. Nie ma z tego żadnych sensownych nagród, które byłyby tego faktycznie warte, więc w tym roku no beznadzieja ta zima, jeżeli chodzi o zimową wioskę. Najpierw się jarałam, że cokolwiek innego, ale w sumie to jest to samo, co dzieje się na runach. To już mogliby te runy rozwinąć zamiast wymyślać i tak naprawdę robić to samo. Ostatni prezent z 31, fajerwerki. Ogólnie szczęśliwego nowego roku dla tych, którzy moich życzeń nie otrzymali. Zestaw Londyńska Mgła. I on będzie dostępny w ogóle w sklepie globalnym po tym czasie, ale mogliby napisać, gdzie on ma być tutaj, bo tego nawet nie wiem. Wiem, że to jest jeden... W ogóle strasznie smooth mi gra chodzi. Czy oni coś poprawili? Słuchajcie, bo naprawdę mam wrażenie, że chociaż też kiedy to nagrywam, jest dość późna godzina i się tak szczerze zastanawiam, czy to jest tego wina, czy jestem po prostu geniuszem i mój, wiecie, komputer jest niezniszczalny i chodzi na 125. O, tu jest ten zestaw. Jezu, jak on mi się podoba, jak ja go muszę kupić. Ja go muszę kupić, ja go kupię z wami, bo ja się na niego rzuciłam już, o Jezus, no nawet krótko przed, jak w ogóle widziałam, że jest takie coś, to ja wiedziałam, że go muszę mieć i po prostu go kupię, słuchajcie, bo on będzie mój, on musi być mój. Przynajmniej strój, widzę, że się bugują oczywiście te ubrania, jakieś błędy mają ostatnio i po prostu postaci wyglądają jak klauny w zbugowanych ciuchach, jakby nic nowego chyba. Ale look at this! Co to jest w ogóle? Święto westernowe, przyjemny dzień w stajni. Nawet nie wiem, o co chodzi. Nie mam żadnego konia, w którego mogłabym jakby przydziać, więc na razie nie będę tego kupować, może sobie dokupię na jakiegoś innego, ale powiem wam, no outfit praśny, praśny powiedziałabym. Zniżki na konie, magiczne zimowe, konie z poprzednich lat są tańsze, zaraz sobie zobaczymy te ceny. Naprawdę mam wrażenie, że gra jest jakaś taka bardzo wygładzona. Czy ktoś mi wyjaśni, że ja coś popsułam, albo wręcz przeciwnie, naprawiłam? Jeden z tych koni to są te nowsze, tak? A my tu gadamy tylko o tych starych, ale czy to jest widoczna promocja? No ten jednorożec całkiem mi się podoba. Katur, ale Katura to już mamy. Snow Dancer to w ogóle jest staroć już. Shadow Shield to już w ogóle powinien być mega, mega tani, a te to po prostu powinny kosztować no 400 to powiem wam i tak dużo. Ten 600 to i tak dużo. No i tak dużo. Według mnie powinny wszystkie po 500 kosztować i tyle. To jest te najstarsze takie, bo to nic tak naprawdę wiecie. Shire już jest kuźwa droższy, gdzie Shire'y są takie przecież stare. No i zimowej wioski już w przyszłym tygodniu nie będzie, ale pogoda nadal będzie taka sama. Jakiś nowy koń ardeński ma dojść. Też widziałam chyba na kanale u kogoś, chyba u... O Jezu, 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 nie chcę teraz skłamać. Ktoś zrobił film, gdzie opisywał, jakie rasy mogą dojść w tym roku. Boże, dobra, nie powiem nazwy, ale wy pewnie się domyślacie, jak co to napiszecie w komentarzu. Powiem wam szczerze, no dupa te święta, dupa ten nowy rok, nic, nic ciekawego, nic wartego waszej uwagi. Większość ostatnio wychodzących rzeczy to jest takie podjaranie się na kilka tygodni. Nawet ta runa czy coś tam mają odblokować kolejną ścieżkę, ale powiem wam szczerze, że to odblokowywanie ścieżek znudziło mi się po pierwszym poziomie, bo nic za niego nie ma. Mam wrażenie, że za bycie, robienie tych, jak to się nazywa, Boże, tych Aiden, Boże, jeźdźcy Aiden, coś tam Aiden. Bardzo dobrze wiecie, co mam na myśli, ale że robienie tego dawało o wiele ciekawsze nagrody i mnie jakiś tam, nie wiem, głupot, jakoś, nie wiem, tutaj to w ogóle nie wiem, co tutaj się dzieje, nie? Odblokuj torbę. Musisz zapłacić za to światłem. Ile? Nie wiem. Ha, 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 sama się dowiem. Tutaj też nie mam cen żadnych ani nic, mimo że teoretycznie powinnam móc to odblokować, więc albo nie mogę, albo jestem jakoś upośledzona. No i tyle wam powiem w sumie. Nic się ciekawego nie dzieje ostatnio. Ten strój jest naprawdę śliczny i polecam wam go kupić, no ale trochę kosztował, bo miałam ile? 1400 starcoinsów? Jak nie więcej i zostało tyle, ile zostało. Ogólnie dla tych, którzy nie widzieli, SSO stworzyło nowy początek gry. I ten nowy początek gry w całości opiera się na obozie jeździeckim, który został niedawno stworzony. Zapraszam Was do mojego wczorajszego filmu, tam możecie sobie to obejrzeć. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, już dawno, dawno temu zrobiłam film, na którym możecie obejrzeć, jak zmieniało się intro gry przez ostatnie lata i też do tego filmu Was zapraszam. On jest na moim starym kanale Martyniusz. No, jeżeli chcecie jakiś update, to Wam zrobię, tylko napiszcie. Jeżeli chcecie coś konkretnego, to też po prostu napiszcie. Może coś mi się uda wykminić, chociaż teraz mam sesję, może być ciężko. No i to tyle, co mogę Wam w sumie pokazać. Nic się tu ciekawego nie dzieje. Koniec roku nie z pompą, totalna nuda. Niby mają rozwijać te ścieżki, ale mnie to szczerze mówiąc nie kręci i nie przyciąga mnie to w ogóle do grania, bo nagrody nie są Przydatne dla mnie, okej? W ogóle tutaj ciężko w tej grze zrobić cokolwiek, co by było faktycznie przydatne. Kiedyś trzeba było wbijać reputację, żeby na przykład dostać te jedne, jedyne spodnie, słuchajcie, w Srebrnej Polanie plus 5, albo żeby kupić więcej tych, jak to się nazywa, wiecie, to dla koni, nie kowadło, tylko dobrze wiecie, co mam na myśli. Dzisiaj po prostu nie umiem słowa. To konie to noszą, to wiem na pewno. Aha, wypuściłam swojego pingwina. Mam na myśli, słuchajcie, o podkowy, że teraz to mega łatwo dostać podkowy plus dobre statystyki, a kiedyś było to trudne, trzeba było przekładać z konia na konia, chyba że się miał tutaj spoko reputację w tym sklepie. No i powiem Wam, że ja nie wiem, co by się w tej grze musiało pojawić, żeby znowu coś ruszało tak, jak ruszało ta cała ścieżka Aiden, gdzie okej, też były ubrania, ale jednak dostaje się konia na sam koniec. Okej, ja nie mówię, że teraz za wszystko ma być koń, ale jednak mogłyby być bardziej opłacalne, ale też mam wrażenie, że SSO poszło w taki dość zły kierunek już w momencie, kiedy wszystkie ubrania zaczęły być na wysoki poziom, co też nie zmienia faktu, że no ludzie pewnie by nie kupowali tych ładnych ubrań, bo po prostu nie opłacałoby im się to. Ale umówmy się, ile tak naprawdę osób skupia się na tym i kiedyś się skupiało na tym, czy jego koń szybko jeździ, czy nie. Ja się to bardziej skupiałam na tym, czy dobrze wyglądam, albo wręcz przeciwnie, chodziłam cały czas w tym samym zestawie ubrań, byle żeby mój koń szybko jeździł, więc możecie napisać, co też o tym sądzicie. To też taki trochę powrót do przeszłości. Nie wiem, dla mnie ani ciuchy mnie nie cieszą w tej grze, ani w sumie nowe konie mnie nie cieszą w tej grze, ani te zadania tego typu, bo większość skupia się tylko na klikaniu albo dojechaniu w jakieś tam miejsce, jak chyba nie chce im się tworzyć lepszych minigier. No ale dobra, ja tutaj narzekam już dosłownie 8 minut, już nie będę narzekać. Obejrzyjcie filmy, o których Wam mówiłam i zobaczymy się w następnych. Pa, pa!